Cześć, jestem Agata.
Witamy, jestem Hubert.
Cześć, jestem Kinga.
Jestem Karolina, a za kamerą jest Kasia.
Tworzymy zespół o nazwie Eco Ekonom. Naszym celem jest poszukiwanie i propagowanie dobrych praktyk, które mają pozytywny wpływ na klimat oraz warunki życia mieszkańców Koła i okolicznych gmin.
Dlatego też chcemy zaprosić Was teraz do obejrzenia reportażu, który jest wynikiem przeprowadzonych przez nas badań na terenie naszego powiatu.
Oczywiście podjęte przez nas działania nie miałyby miejsca, gdyby nie pomoc naszych wolontariuszy, chętnych uczniów i nauczycieli z naszej szkoły, którym za wszystko serdecznie dziękujemy.
Oprócz tego dla ambitnych oraz zainteresowanych poruszoną problematyką w materiale filmowym oraz wszystkich ekodziałaczy przygotowaliśmy konkursy. Na zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody. Obserwujcie więc nas na stronie szkoły oraz na Facebooku. Zapraszamy!